Ten pierwszy kurs to będzie Kraków-Warszawa. Właśnie z nami jest pani Beata Czemerajda z PKP Intercity. Ile biletów na ten pierwszy kurs w niedzielę o 6 rano się sprzedało?
Nie mamy jeszcze pełnych informacji, bo sprzedaż nadal jest realizowana, natomiast na te przedsprzedaży sprzedaliśmy na wszystkie pociągi 46 tysięcy biletów ponad, z czego ponad połowę to biletów najtańszych, czyli tych po 49 zł lub jeszcze mniej, jeśli ktoś ma zniżkę na przykład studencką.
Święta w Pendolino wielu Polaków w tym roku spędzi?
Ten termin poza pierwszym dniem kursowania, czyli 14, to szczególnie wybierają oczywiście terminy świąteczne, przedświąteczne. W tym roku te wyjazdy się rozkładają, bo widzimy, że już weekend przedświąteczny to jest czas, kiedy są poszukiwane bilety, więc tak i na święta, i na Sylwestra będą wybierać również pociągi Express Intercity Premium.
Czyli Pendolino właśnie, bo są też pociągi jeszcze Intercity, zwykły ekspres i one jadą no prawie tyle samo, jeśli chodzi o czas.
Pociągi Express Intercity Premium będą kursowały jako jedyne pociągi w naszym portfelu marek z prędkością 200 km na godzinę. Z czasem, gdy więcej torów będzie oddawanych właśnie na te prędkości, to właśnie pociągi Express Intercity Premium będą osiągały te najlepsze czasy.
Można wsiąść do Pendolino, ale trzeba mieć bilet. To też kolejna rewolucja na polskiej kolei. Dlaczego? Czy nie można tam jechać na stojąco? I czy trzeba wtedy będzie zapłacić bodajże 650 zł kary?
Pociągi Express Intercity Premium chcemy tym pasażerom, którzy podróżują tymi pociągami, zapewnić zarówno bezpieczeństwo, a to są pociągi bezprzedziałowe, gdzie nie ma miejsc właśnie stojących, że można by się czegoś trzymać, oraz przede wszystkim komfort. Nie wydaje nam się, aby podróż nawet, która trwa 2,5 godziny w towarzystwie osoby, która nad nami stoi, była komfortowa. Stąd zdecydowaliśmy, że do pociągu wsiadamy z biletem, który możemy kupić do ostatniej chwili, nawet przez komórkę, czy nie tylko w kasie.
No pewnie nikomu taka podróż komfortowa się nie wydaje, ale też nie jest to nic nadzwyczajnego, co się nie dzieje na polskiej kolei do tej pory przynajmniej.
Dlatego te pociągi mają stanowić najwyższą jakość, najwyższy komfort, więc tu chcemy specjalne rozwiązania wprowadzamy. Zresztą rozwiązania, które uważamy, że się sprawdzą, dlatego też w tym pierwszym okresie kursowania przy pociągu będą stali tacy stewardzi, którzy będą odpowiadali na wszelkie pytania, ale też będą mówili, prosimy wchodzić na pokład z biletem.
Bez biletu nie wsiądą, czy wsiądą, ale zapłacą karę?
Oczywiście będą wtedy odsyłani do kasy, bo chcemy, aby sprzedaż była prowadzona na bieżąco. Natomiast osoba musi się liczyć z tym, że jeśli wsiądzie z biletem, będzie wtedy kara w wysokości 650 zł, czyli 50-krotność najtańszego naszego biletu.
Na razie te czasy są porównywalne. Kiedy będzie tak, że Pendolino rzeczywiście zdystansuje zwykłe pociągi?
Pociągi kupujemy nie tylko Pendolino na 30 lat. Już za rok te prędkości i te czasy przejazdu będą znacznie lepsze, bo Pendolino powinno jeszcze zyskać na nawet 20-15 minut na tych najważniejszych odcinkach, więc te prędkości i te czasy jeszcze poczujemy.
Dziękuję bardzo. Beata Czemerajda, PKP Intercity i ostatni, przedostatni dzień bez Pendolino na polskich torach. Od niedzieli z Krakowa o 6 rano pierwszy kurs tego pociągu.